Musimy się skupić na poziomie góra-dół. Klamka nie może być za wysoko, bo ręka będzie nienaturalnie, czyli będzie ciągle nadgarstek wywinięty, co będzie powodowało pompowanie się rąk. No i cała pozycja jest nienaturalna. Widzicie, jak idą ręce w dół. Oczywiście klamka też nie może iść za nisko, ze względu takich, że po prostu jeśli będziemy mieli jakąś aferę, odciągnie nas z motocykla, wyprostuje ręce, to nie będziemy umieli sięgnąć tej klamki. Oczywiście zawsze podstawa jest, żeby mieć ciągle rękę jednym, dwoma palcami na klamce, ale mówię, jeśli pójdzie jakieś uderzenie niekontrolowane, ściągnie nam tą rękę, będziemy musieli szybko złapać sprzęgło, hamulec, to nie będziemy mieli takiej możliwości, bo klamka będzie za nisko i nie sięgniemy. Kolejnym parametrem jest na pewno prawo-lewo klameczka, całość. To też jest zależne od kierownicy. No tutaj Arek ma dość krótki ten parametr i nie ma miejsca, gdzie przesunąć w lewo, ale dobrze jest na tyle mieć przesunięty dźwignię w lewo, żeby po prostu żeby na końcu klamki dość tak łapać ręką, a nie na początku, bo mamy tak, klamkę bardziej do środka zazwyczaj, całą pompę, żeby była lepsza dźwignia.
Czyli bardziej do środka ta klamka, tak? Do środka. Okej.
Po prostu mniej musimy użyć siły, jest to wygodniejsze niż tutaj, jak łapiemy przy samej śrubie.
Okej. Okej.
Więc to też jest taka jedna z podstawowych rzeczy.
Pamiętajcie, zanim wjedziecie na tor. Dobra, to tak ustawię.